Hello, witajcie moi drodzy w Hello Charlotte. A my będziemy lecieć do gry, lecimy. Do momentu, w którym skończyłam. Nie, czekajcie. Tutaj w tych drzwiach miałam coś szukać chyba, tak? Tu? Nie tu. Nie tu. Nie tu. Nie tu. Co? Marnuję to tylko czas. Prowadź mnie z powrotem. Proszę. Pewnie, daj mi chwilę. Ech, ludzkie ciało jest takie kruche. Nie mogę tak po prostu przeprosić, jeżeli niechcący je zepsuję, prawda? Chodzą gremliny, słyszę ich. No dobrze, co my tu mamy? Wszystkie te śmieci są do niczego. Nożyczki? Nieźle, ale nadal nie najlepsze wyjście. Jaka szkoda, że pobrudzę tę piękną sukienkę. Hej, chcesz zagrać chowanego ze mną i moimi przyjaciółmi? Ona ma trzy oczy. Widzisz, bardzo się nudzę. A racja, zagrajmy w grę. Nuda jest najgorsza, nieprawdaż? <laughs> Otwórz oczy, nadchodzą nożyczki. Co? O. Słyszę hasające gremliny. Co? O. Kim jest ta osoba? Co ja? Muszę tylko zmienić kanał i wszystko będzie dobrze? Racja? Hej. O, nie rób ze mnie mordercy. O, no, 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 no. O, no, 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 no. Mam wrócić, tak? Dobra, czekajcie. Szło się tędy, na pewno. Tak, dobra. Git, good, git. Zaraz tu sobie zapiszę. Będzie szybciej, jeżeli mnie coś zabije. Muszę wrócić. Się szło chyba tędy. W ogóle ja mam shift. O no, nie tędy. Zabija mnie. Czemu ja tego shifta nie używam? Niech ktoś mi powie. Charlotte tu nie ma?
Oho. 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 Charlotte? Felix, Seth, tu jesteście. Dobrze, że nic wam nie jest. Nic ci nie jest. I co ty do diabła wpychasz do pieca? A, krew nie jest moja. Kiedy was nie było, pomyślałam, że wrzucę tutaj kawałek mięsa, które widzieliśmy. Czyżby? Wszystko dobrze? Tak, nie musisz się martwić. Rany, martwiłem się o ciebie, ale oto jesteś cała we krwi i jeszcze bardziej niewiarygodnie szczęśliwa niż zazwyczaj. Cóż, bardzo przepraszam. Czekaj. Ty martwiłeś się o mnie? To coś nowego. Mówisz, jakbym był dupkiem. Wiesz, dziękuję za wiarę we mnie, Seth. Naprawdę jesteś moim przyjacielem. Jestem lalkarzem, a nie przyjacielem. Tak, tak, rozumiem, więc jesteś najlepszym lalkarzem. Chodźmy wszyscy. I tak zostanę zwolniona po tym odcinku. Otwarte. Charlotte? Hej, na pewno nic ci nie jest? Jesteś niekontaktowa. To nic takiego. Kłamca. Dobra, nie musisz mi mówić, co się stało. Już, złap mnie za rękę. Złapię go. Charlotte chwyta Felixa za rękę. Trzęsie się? Aha, wchodzimy. Tak. Gdzie jest... Shiba szczeka. Hej, Felix. Tak? Możesz powiedzieć mi więcej o tym, czego szukamy? Wiem, że nie jestem taka mądra jak ty, ale postaram się zrozumieć. Więc... Wiem tyle, że tutejsi ludzie to prychtie. Zostali stworzeni przez wyrocznię, którą nazywają Bogiem. Prytnie są niezwykle potężne, mogą zmieniać rzeczywistość pod swoją wolę, co najprawdopodobniej zaskutkowało powstaniem wielu różnych wymiarów. Z tego co zrozumiałem, każdego gatunek postrzega je inaczej, inaczej nie wyglądałby tak ludzko. Właśnie dla ciebie. Podczas mojej ostatniej wizyty było ich dużo więcej, teraz prawie nikogo nie spotkaliśmy. To miejsce to jeden wielki śmietnik, nie miało tak być. Może stało się coś złego. Save. Mój komputer, dlaczego teraz? Powiedz mi. Ja tego nie mogę teraz restartować, kiedy ja nagrywam. Okej. Świetnie, martwa Priya. Biedna. Kolejne. Nie rusza się. Wszystkie wyglądają tak samo. My pewnie też wyglądaliśmy dla nich tak samo, wiesz?
Piła mała, jest to zawsze kiedy nas oszczami. Fajne, nie zabieramy tego, ale broń mogłaby być przydatna. Nie, jeśli nie wiesz, jak jej użyć. No masz rację, mam najgorsze oceny na WF-ie. Okej. Września numer 2. Numer 1. Tam jest na początku. 3. 8. Czekaj, co? 8. Pokój wygląda jak ósemka. Tutaj normalny był pokój, tam też był normalny. Rzeźnia numer 3. Tutaj ponoć mamy nie wchodzić. Przynajmniej teraz. Do tej możemy. Czy się nie otwierają? Dobra. 5. 4. Tutaj potrzebuję kod, więc tutaj nie. 9. Czekaj. 8, 9, 1, 2. Nie, 4 to było, nie? 4, no. Pierwszy, czwarty, drugi. Dobra, czekajcie. Tam była trzecia, więc pierwsza była 4, 9, 8. Jaki miał drugi? 1? Nie, no. Dobra. Zdobyto maskę kata. Nowe spojrzenie na egzot. Jak wyglądam? Całkiem przerażająco. Spoko. Też się cieszę. Aj, kiszki mi marszegają, czuję obiad. <laughs> Mówię o obiedzie na takiej grze, nie? Co? Nie mam hasła. A, bo miałam teraz iść do tamtej, dobra. Dlatego mieliśmy tu nie chodzić, bo są katy tu wszędzie. Okej, na stole leży 8, 3, 5, 7, 5, 2, 9. 8, 3, 7, 5, 2, 9. 8, 3, 7, 5, 2, 9. 8, 3, 7, 5, 2, 9. Dobra, git. Tutaj nic nie ma.
Czy są zamknięte? Pokój telewizyjny. Czy musimy się tam dostać? Tutaj. Więc to tak przedstawiam tę wyrocznię. Jest piękna. Dla twojej informacji, wyrocznie nie mają fizycznej formy ani płci. Ta przedstawiona tu jest niczym więcej jak chrześcijańską kapłanką. Jest tu coś jeszcze? Nie. Gremlin, gremlin. Co? Chyba słyszałem coś za drzwiami. Mam nadzieję, że to nie kaci. Teraz my też jesteśmy katami, pamiętasz? To otwórz ciała. Jedno z rosłego ciał się rusza. Wciąż żyje. Proszę, proszę, witajcie, drodzy kaci. Jesteście tak mali, a jednak to wy przyszliście zakończyć życie naszego ostatniego dziecka. Jak ironiczne. Podejdźcie i zamachnijcie swoimi oszczami. Nie każcie nam czekać ani chwili dłużej. Bardzo przepraszam, ale nie skrzywdziliśmy was w żaden sposób. Nie skrzywdzicie? Jak to? Cóż, po pierwsze, nie jesteśmy jednym z was. Zdejmujemy maski. Kobieta wyciąga swoje słabe ręce w stronę mojej twarzy. Tylko para oczu. Jesteście zaledwie podróżniczką? Brakuje mi czegoś? Cicho! Rozmawiamy z prawdziwą wyrocznią, twórcą wszystkiego, co istnieje w tym świecie. Ciało nie jest tylko umierającym naczyniem. To zaszczyt cię poznać. Wyglądasz na dobre dziecko. Wierzymy, że znaleźliśmy kiedyś twojego rodzica. Ech. Kobieta kaszle krwią. Powinniście opuścić tę ziemię. Nie mamy już wystarczająco dużo czasu. Co z tą dziewczyną? Nie może już być uratowana. Ale my chcemy być z naszymi dziećmi do samego końca. Ale to są tylko ciała. Powinniśmy już iść, Charlotte. Racja. Spotkamy się jeszcze? Szukaj, a dane ci będzie znaleźć. No spoko. Tutaj już nic nie ma, więc... A zapis... Tutaj byliśmy... Tutaj. Tutaj. Czyli na sam początek. Czyli do domu chyba już będziemy wracać, bo to jest sam początek. Mogę. Nie mogę. Wiecie co, zapiszę sobie na innym pliku to. Nie, żeby coś. Poczekalnia. Czyli nie mogę wrócić do domu, wychodzi na to.
Mam przeczucie, że to ostatni kanał, jaki odwiedzimy. Cóż, to może nie być dalekie prawdzie? Chodźmy więc. Chyba muszę przeprosić. Za co? Wiele rzeczy, ucieczka, narażenie się na niebezpieczeństwo, przez to, że musieliśmy, nie wiem, kogoś zabić. Zmuszanie cię do przysiadu. Znalazłem to, czego szukałem, ale nie czuję żadnej satysfakcji. Nie miałem najmniejszego pojęcia, co tu się stało. Nadal nie mam. Myślałem, że wujek zauważy moje dokonania, jeśli napiszę pracę o wyroczni, fantastycznej jednostce. Jednak ta wyrocznia i wszechświat pachną śmiercią. Spóźniłem się o 20 miliardów lat. Musisz myśleć, jak bezsensowna była ta wyprawa. Możesz śmiało się ze mnie śmiać. Skarć go, przytul go. Skoro go cały czas tulimy. W porządku, proszę przestań się obwiniać. Czy nie wszystko w naszych życiach jest praktycznie bezsensowne? Jakie to jest pocieszające! Jesteśmy tacy malutcy, prawda? Jak robaki albo nawet larwy. Ale uważamy się za ważnych i robimy wszystko, by czerpać korzyści. Czy nie to jest śmiechu warte? Poza tym lubię chodzić z tobą na przygody. Dla mnie to jest jak bycie z przyjacielem. Pff. Co jest tym pseudointelektualnym monologiem? Nie próbuj wyglądać na mądrzejszą niż jesteś, ludzka larwo. Przypadkiem nie jesteśmy już przyjaciółmi? Fajne odzywki do siebie mają. Jeśli tak mówisz. Na co czekać? Wchodzimy? Co? Aplauz. Witajcie, witajcie, drodzy goście. Czekaliśmy na was. Teraz możemy nareszcie porozmawiać. W takim razie podoba wam się pokaz? Nie odpowiadało wam? Pokaz? Ale oczywiście wszystkie światy, które odwiedziliście. Dawniej istniała nieskończona liczba kanałów, wiecie? Teraz zmieniły się w ledwie nagrania ich dawnej chwały. Jeśli mogę spytać, co się stało z tym światem? Wiele, wiele rzeczy. Dawno temu byliśmy nazywani Bogiem, choć nigdy nim nie byliśmy. Nasze własne dzieci podniosły nas rękę. Mieliśmy 1000 rąk, jednak wszystkie odcięli i teraz jesteśmy bezsilni. Obserwowaliśmy świat miliardem oczu, jednak wydłubali każdy z nich i teraz jesteśmy ślepi. Skakaliśmy i biegaliśmy po świecie, który stworzyliśmy, jednak nie możemy już wykonywać choć jednego kroku, gdyż nasze nogi zostały nam odebrane. Dzieła, które gorąco kochaliśmy, bez względu na ich czyny, same się zniszczyły i teraz jesteśmy sami. Jednak wybaczyliśmy im ich grzech i wybaczamy wam. Widzicie, wszechświat, który stworzyliśmy, umiera. Nic już nie istnieje. Możecie jedynie ulegać wspomnieniom przeszłości, nieważne jak zniekształcone one są. Wkrótce rozpadniemy się, tak samo stanie się z tą ziemią i z tymi, którym po niej chodzą. To byłoby kłopotliwe, bezwzględnie musimy wrócić do domu do jutra rano. A, to była Charlotte. <laughs> Powinnam mówić jej głosem. Cóż, jest sposób, ludzkie dziecko. Życzysz sobie spróbować? Zgódź się.
Co mam robić? Połóż ręce na ekranie, jeśli możesz. Jesteś pewna? No, nie ma innego wyjścia, nie słyszałeś wyroczni? I tak byś mnie nie posłuchała, prawda? Mimo że nie chcę sprawiać nikomu kłopotów, ostatecznie jestem dość uciążliwą osobą, nie? Kładę ręce na ekranie. Wyrocznia, nie, sam Bóg tego świata kładzie dłoń tak, by pasowały do moich po drugiej stronie ekranu. Niewyraźnie pamiętam, co się działo potem. Przyjęłam Boga do serca i poszliśmy do domu, trzymając się za ręce. Wszystko, czym byłam, stało się nią i wszystko, czym była ona, stało się częścią mnie. Razem odwiedziliśmy, powiedziałyśmy dobranoc do umierającego świata. Całe życie, planety, gwiazdy, czarne dziury, nawet atomy przestały istnieć. Jeden po drugim kanały się wyłączały. Czy to jest jakieś nawiązanie do tego, że w dzisiejszych czasach ludzie już mniej oglądają telewizory? Bardziej technologia poszła do przodu i teraz tylko telefony, internet i tym podobne. Aha. Wyrocznia użyła mojego ciała jako naczynia i zużyła resztę sił, jaką miała, żeby sprowadzić nas do domu. Dzięki temu mogliśmy bezpiecznie wrócić. Kiedy nas nie było w naszym świecie, nie minęła nawet sekunda. To dopiero historia, moja droga. Osobiście spotkać wyrocznię, nawet umierającą. Spotkać niesamowite szczęście. Czy to jest ten pustelnik, czy coś? Cóż, kto by wiedział. Czy zawsze musisz nosić tę straszną maskę, kiedy mnie spotykasz? I tak wiem, że używasz ciała mojego taty jako pojemnik, żeby ze mną rozmawiać. Uważaj na słowa, moja droga. Myślałem, że rozmowa z tobą używając kogoś, kogo znasz, jako naczynie byłaby nietaktowna, ale jeśli nalegasz. Pan Parasolka zdejmuje maskę? Aha, to jest jej tata. Teraz lepiej? Tak, dużo lepiej. Twoje oczy mają taki ładny kolor. Powiedz, panie parasolkarzu. Czy znałeś może osobę, którą spotkałam w świecie telewizji? Czemu jesteś taka pewna, że ktoś tam w ogóle był? No, to dlatego, że popełniłam niewyobrażalny grzech, ale pamiętam go jak przez mgłę, jakbym oglądała to z boku. Twoja naiwność nigdy nie przestanie mnie bawić. Chodzi o tą osobę, co ją namówiła chyba do tego. Taka, spotkaliśmy jednego kata tam, pamiętacie? Oczywiście musieliśmy zedytować twój kod źródłowy wkrótce po tym, jak wróciłaś. Nie mogę powiedzieć jej prawdy, czyż nie? Mówisz, jakbyśmy byli w grze wideo. Większość światów jest oparta na kodzie, moja droga. Jaka prawda? Jeśli tak mówisz... Ale czemu miałbyś to robić? Twoje wspomnienia były niepotrzebne. Pamiętaj, nie chcemy, żebyś oblała swój program edukacji. Wszystko jest już wystarczająco pokręcone przez wyrocznię, która stała się częścią ciebie. Jestem pewien, że pan Seth będzie bardzo zły, jeśli wasza dwójka zacznie siać zamęt, kiedy on nie patrzy. Obydwoje wiemy, że taka nie jestem, proszę pana.
Swoją drogą jestem zaskoczony, że zdołałaś pomieścić boską jednostkę bez rozpadu twoich systemów podtrzymujących życie. Pewnie była zbyt osłabiona, żeby wyrządzić tyle krzywdy mojemu ciału. Co się teraz z nią dzieje? Nadal śpi. Chciałabym z nią więcej porozmawiać. Nawet po zobaczeniu jej wspomnień nadal wiele o niej nie wiem. Wyrocznie, czym one właściwie są? Można porównywać je do gwiazd, zbliżających się do końców ich żyć, stopniowo tracą całą moc i stają się inflantywnymi białymi karłami? Sama pomyśl, czy Bóg zdolny do tworzenia nowego życia od zera interesowałby się tak nieistotnymi stworzeniami jak ty? Nie mówisz teraz o mnie? <laughs> Dobre. Cóż, czy to nie wspaniale, że poznałeś nowego przyjaciela? Teraz weź swoje tabletki i idź spać. Nie chciałabym, żebyś zasnęła w trakcie lekcji. Choć te tylko opóźniają twój status bezrobocia. Dziękuję za znalezienie dla mnie czasu. Dobranoc, pani parasolkarzu. Dobranoc, mała Charlotte. Ja dalej mam wstążkę. Bierze tabletki, dobra. Coś tu się zmieniło? Co? Wiecie, jak wyglądało to wszystko na początku? Są zamknięte. Okej, tutaj. Co? Przecież tam tędy się wchodziło z biblioteki. Ej, teraz wszystko wygląda całkowicie normalnie. Czy to możliwe? Cześć, weź zabawkę. Zabieram zabawkę ze sobą, okej. Cześć, Makat Marov. Spać tak. Ciekawe, czy zobaczę we śnie kosmiczną rybę? Kim ty jesteś? To ja niby? To niby mam być Jaset? What? Dobranoc, Charlotte, ale jestem dziewczyną! Przytuliłam mojego zabawkowego królika. Dobranoc, Felix. Dobranoc, panie parasolkarzu i wyrocznio. Dobranoc, aniele stróżu, który mnie pilnuje.
Hello Charlotte! Koniec. Dzięki za grę. Mam nadzieję, że przejście tej gry podobało wam się tak samo jak mi jej tworzenie. Do zobaczenia w drugim epizodzie. Ale wcześniej, zanim zacznę drugi epizod, to jest taki spin-off, który się dzieje między pierwszym epizodem a drugim i go sobie na początek ogram. I zanim wejdzie drugi epizod, to go zobaczycie. Ale wiecie co? Tak, teraz sobie jak myślę o tej grze, no to podejrzewam, że wyrocznia miała nawiązywać do tego, że coraz mniej telewizorów się używa. Przynajmniej według mnie. Może to wcale tego nie nawiązuje, może to jest jakiś, nie wiem, wymysł bohaterki czy coś. Ale prawdopodobnie właśnie to jest wymysł po prostu bohaterki, no bo mam wrażenie, że ona ma schizofrenię, coś w tym stylu. No bo cóż, na początku gry wszystko było jakieś dziwne, jak zauważyliście, i po tym jak wzięła tabletki, które prawdopodobnie mają jakoś działać na to, jej wyobraźnia jakby się przystosowała i widziała już wszystko normalnie. Takie są moje odczucia, ale w takim razie jestem ciekawa, jak naprawdę wyglądał ten Adrien Hugh Huey? Huey? Nie wiem. Jak on się nazywał? Hunex chyba. Nie wiem. Bennett i ten Felix, jak oni się naprawdę brali i wyglądali. Z tego co rozumiem, co ona wyobraziła sobie, że pan parasolkarz to jest w rzeczywistości jej ojciec. A jej ojciec chyba nie chciał jej powiedzieć prawdy o tym, że ma schizofrenię, bo i tak by nie uwierzyła pewnie. I jakby przez to udaje pana parasolkarza dla niej? Coś w tym stylu? Okej, moi drodzy, tutaj się pożegnamy i do zobaczenia w kolejnym odcinku z tej serii.